Od krwawych rytuałów do miliardowego biznesu. 7 faktów o walentynkach, których prawdopodobnie nie znasz. Współczesne walentynki kojarzą się nam przede wszystkim z lawiną czerwonych serc, pluszowymi maskotkami i komercyjnym pośpiechem. Jednak dla badacza kultury dzisiejsza celebracja to fascynujący palimpsest, warstwowa konstrukcja, w której pod grubą powłoką marketingu kryją się pogańskie obrzędy, średniowieczna satyra polityczna i XIX-wieczna rewolucja przemysłowa. To, co dziś uważamy za kicz, stanowi pole bitwy między archaiczną brutalnością, religijną chrystianizacją przestrzeni kalendarzowej, a nowoczesną gospodarką afektu. Dokąd zmierza miłość? Ewolucja walentynek to droga od sakramentu i krwawego oczyszczenia przez polityczną poezję aż po gospodarkę afektu. Święto to przestało być domeną wyłącznie par, stając się celebracją wszelkich bliskich więzi, od przyjaźni po miłość własną, self-love. Dzisiejsze wydatki na zabawki dla kotów czy markowe czekoladki dla współpracowników to nowa forma tego samego rytualnego potwierdzania przynależności, które niegdyś wymagało biegania wokół Palatynu. Czy w świecie zdominowanym przez algorytmy i miliardowe obroty tradycja anonimowych listów Geckebrief lub ręcznie rzeźbionych walijskich łyżek miłości Love Spoons ma szansę przetrwać? Historia uczy, że walentynki zawsze potrafiły zaadaptować się do nowych czasów, zmieniając formę, ale zachowując fundamentalną ludzką potrzebę rytualizacji uczuć. Kłaniam się nisko, do usłyszenia niebawem, EugeniuszPawlicki.